Cześć! Zapraszam na nowy film na naszym kanale pełnym najróżniejszych, niesamowitych i zaskakujących ciekawostek. Domy i mieszkania polskich celebrytów. Polscy celebryci rozmachem w wyborze domów wcale nie odstają od zagranicznych gwiazd. Niektórzy z nich wybierają luksusowe wille, niektórzy nowoczesne apartamenty, a część z nich mieszkania w topowych lokalizacjach. Sprawdźcie, do których gwiazd należą najdroższe domy i mieszkania w polskim showbiznesie. Numer 10. Julia Wieniawa. 2 miliony złotych. Julia Wieniawa tańczy, śpiewa, gra w filmach i teatrze. Marki chętnie z nią współpracują, a na jej koncie pojawiają się cały czas kolejne projekty. Wieniawa regularnie pojawia się w reklamach, jest również właścicielką marki odzieżowej Lemis. Celebrytka zdecydowanie ma głowę do interesów, a zarobione pieniądze chętnie inwestuje w nieruchomości, których ma już kilka. Tym razem Julia Wieniawa kupiła mieszkanie w samym centrum Warszawy. Nowy apartament aktorki zlokalizowany jest w zabytkowej kamienicy z 1936 roku. Pięknie zrewitalizowany budynek znajduje się w ścisłym centrum Warszawy, nieopodal Pałacu Kultury i Nauki. Wystarczy zrobić kilkuminutowy spacer, żeby dotrzeć do Parku Dolinka Szwajcarska i Parku Ujazdowskiego. Nowe mieszkanie Julii Wieniawy ma powierzchnię 45 m2. Dwupokojowy apartament celebrytki znajduje się na piątej kondygnacji w sześciopiętrowym budynku z windą. Atutem inwestycyjnej nieruchomości Julii Wieniawy jest przestronny balkon, z którego roztacza się widok na korony drzew i sąsiednie kamienice oraz wysokość pomieszczeń. Przez duże okna wpada do środka mnóstwo naturalnego światła. W mieszkaniu królują materiały z najwyższej półki, designerskie zabudowy meblowe na wymiar i funkcjonalne rozwiązania. Uwagę przykuwa przepiękna podłoga z drewna ułożona w klasyczną jodełkę i sztukateria na ścianach, które podkreślają kamieniczny styl wnętrza. Numer 9. Anna Mucha, 2 miliony złotych. Aktorka znana m.in. z serialu M jak Miłość wystąpiła również w wielu popularnych komediach, m.in. w Chłopaki nie płaczą, Och Karol 2 czy trzeciej i czwartej części serii Kogel Mogel. Ostatnio mogliśmy ją oglądać również w produkcjach Patryka Vegi.
Klimatyczny apartament Anny Muchy jest zlokalizowany w centrum Warszawy. Pełne naturalnego światła wnętrze znajduje się w budynku, który został zbudowany na przełomie XIX i XX wieku. W aranżacji wnętrz Anna Mucha łączy klasyczną biel z czernią, przez co pomieszczenia są wyjątkowe i eleganckie, a do tego pełne roślin. Nie znajdziemy tutaj nowoczesnych i futurystycznych rozwiązań, za to dominują rozwiązania tradycyjne i z duszą. W przedpokoju znajdują się stylowe schody, które prowadzą na drugie piętro domu do odrębnych sypialni domowników. Duże mieszkanie charakteryzują bardzo wysokie okna w stylowych ramach, a biel, która podkreśla rozmiar pomieszczeń, fantastycznie komponuje się z naturalną drewnianą podłogą. Takie połączenie dodatkowo podkreśla elegancki charakter wnętrz. Anna Mucha umiejętnie połączyła najnowsze trendy i klasykę, co sprawiło, że wyjątkowo stylowo udekorowała swój dom. Numer 8. Roksana Węgiel. Powyżej 2 milionów złotych. Roksana Węgiel wraz z Kevinem Mglejem zamieszkała we wspólnym 100-metrowym mieszkaniu. Jak przyznała, decyzje dotyczące urządzania wnętrz podejmowane były razem, chociaż para korzystała z usług doświadczonej projektantki. Ostatecznie wnętrza charakteryzują się nowoczesnym, nieco loftowym stylem, ale nie brakuje też przytulnych dodatków. Kuchnia pary połączona jest z salonem. W przestrzeni do gotowania nie zabrakło prostej, minimalistycznej zabudowy z frontami w odcieniach szarości, dużej stylowej wyspy i okrągłego stołu. Na białych ścianach salonu jest sztukateria, a na środku salonu wygodny narożnik. Wszystkie drzwi są białe, jest przejrzysta, duża łazienka z ogromnym lustrem oraz wanną, a pokój i gabinet odgrodzony został szybą loftową. Bardzo mi się podoba to połączenie i robi to ładny efekt. Wszystko jest w takich raczej chłodnych tonach kolorystycznych, ale dołożyliśmy też beżowe akcenty, stąd robi się tutaj przytulnie, powiedziała w jednym z wywiadów wokalistka. Numer 7. Krzysztof Rutkowski. Około 3 milionów złotych. Dom najsłynniejszego polskiego detektywa Krzysztofa Rutkowskiego znajduje się pod Łodzią. Ma aż 480 metrów kwadratowych. Detektyw podkreśla, że jego dom to najlepsze miejsce na świecie. Gdy pierwszy raz zobaczył go w surowym stanie, już wiedział, że chce tu mieszkać. Domu szukałem przez pół roku. Widziałem ich wiele. Większość z nich była w fatalnym otoczeniu. Ten jest wyjątkowy, nie chciałbym mieszkać w innym miejscu, podkreślał Rutkowski w jednym z wywiadów. Lubię budować i projektować, sprawia mi to ogromną satysfakcję. Większość mebli w domu Rutkowski zaprojektował sam. Kuchnia, schody, salon to moje dzieło. Fotele są sygnowane moim nazwiskiem, mówi Rutkowski.
Projektowałem je w 2002 roku, a wciąż zachowują walory nowoczesności. Fotele te powstały w 2 tygodnie. Tyle czasu minęło od zaprojektowania do powstania. Ozdobą salonu są czerwone fotele i kanapa. Oprócz z nich znajdziemy tu również dwa krzesła przypominające złote trony, które Rutkowski dostał od Cyganów w dowód wdzięczności za uratowanie ich syna. Dom detektywa jest urządzony w nowoczesnym stylu, nieco surowym, ale detektyw przyznaje, że odpowiada mu ten styl. Nie posiadamy danych o cenie posiadłości, ale biorąc pod uwagę rynek nieruchomości na tamtym terenie, to nieruchomość może być warta około 3 milionów złotych. Przypominamy też, że Rutkowski jest właścicielem jeszcze innej imponującej posiadłości, a właściwie pałacu, który wystawił na sprzedaż aż za 10 milionów złotych. Zanim ruszymy dalej, pamiętajcie zostawić łapkę w górę i zasubskrybować nasz kanał. Numer 6. Kuba Wojewódzki. Około 3 milionów złotych. Kuba Wojewódzki, znany ze swojego kontrowersyjnego stylu bycia i niebanalnego humoru, równie oryginalnie podchodzi do kwestii aranżacji wnętrz. Właściciel kilku luksusowych nieruchomości, w tym spektakularnego apartamentu w Gdyni w jednym z wieżowców Sea Towers, może pochwalić się przestrzenią, która zachwyca nie tylko widokiem na morze, ale również wyjątkowym, minimalistycznym wykończeniem. Dwie wieże znajdują się tuż obok mariny, gdzie cumują jachty i inne łodzie. Jedna z wież jest niższa, ma 29 pięter, z kolei druga nieco wyższa, aż 38 kondygnacji. Widok z mieszkania Wojewódzkiego rozpościera się na Zatokę Gdańską. Olbrzymie okna pozwalają podziwiać piękno polskiego morza. Wnętrze urządzone jest w nowoczesnym stylu. Przeszklona łazienka, ogromny taras i gustowne meble. Właśnie tak żyje Kuba Wojewódzki w Gdyni. Numer 5. Katarzyna Cerekwicka. 3 miliony złotych. Kasia Cerekwicka to polska piosenkarka i gwiazda sceny muzycznej, która mieszka w swoim pięknym apartamencie w Warszawie. Apartament w środku urządzony jest niezwykle elegancko w stylu klasyczno-nowoczesnym. W salonie króluje fortepian i książki rozmieszczone na półkach. Meble i ściany są białe, jest też piękna tapeta w złote pasy oraz złoto-srebrne dodatki i wykończenia. Kuchnia jest duża i biała w stylu nawiązującym do salonu, posiadająca też złote wykończenia, jak na przykład lampy czy inne drobiazgi. W jadalni jest ogromny stół na wiele osób z przezroczystymi krzesłami, co idealnie dopasowuje się do wyglądu kuchni i jest marzeniem, które artystka w końcu spełniła. Od dziecka bowiem chciała mieć taką jadalnię, co pomieści dużo gości czy członków rodziny.
Numer 4. Magdalena Gessler. Około 4 miliony złotych. Znana na całą Polskę Magda Gessler uchodzi za autorytet kulinarny. Restauratorka jest właścicielką i współwłaścicielką kilkunastu restauracji, ale też kilku nieruchomości mieszkalnych. Ekspresyjna osobowość Magdy Gessler znajduje odzwierciedlenie w jej posiadłościach. Jeden z domów znajduje się w Polsce pod Warszawą, a drugi w Kanadzie. Dom celebrytki w Łomiankach urządzono w stylu eklektycznym. To stary budynek, który obecnie przypomina hacjendę. Widać w nim mnóstwo inspiracji słonecznym Madrytem, w którym Gessler przez dłuższy okres mieszkała. W salonie znajdziemy francuskie meble i całą masę bibelotów. Prawie na każdej ścianie w domu celebrytki wiszą ramki ze zdjęciami rodzinnymi. Nie brakuje też obrazów autorstwa samej celebrytki. W każdym pomieszczeniu posiadłości dominują żywe kolory: żółty, różowy, pomarańczowy i zielony. W oczy rzucają się żywe rośliny, dywany, liczne świetniki, lampki i inne dodatki, które zdobią dom. Przewodnim motywem wnętrza są kwiaty. Do samej willi wchodzi się przez patio urządzone w stylu andaluzyjskim. Następnie znajdujemy się w holu pełnym dzieł sztuki i prawdziwych perełek. Przed domem znajduje się również ogromny ogród. Serce domu, przestronna kuchnia Magdy Gessler, łączy w sobie odcienie brązu z jasnym wykończeniem. To miejsce wyposażone w kosztowny i nowoczesny sprzęt, a wszystko zachowane jest w spójnej konwencji. Mimo iż dokładna cena willi nie jest znana, patrząc na ceny domów w Łomiankach, jej wartość można oszacować na około 4 miliony złotych. Numer 3. Friz. 7 milionów złotych. Karol Fritz Wiśniewski, znany youtuber z ekipy, pod koniec 2021 roku stał się właścicielem luksusowej willi. Imponująca posiadłość o wartości 7 milionów złotych położona jest 20 minut jazdy od centrum Krakowa. Willa wyposażona jest we wszelkie możliwe udogodnienia i najnowsze technologie. Posiada przestronny salon, kuchnię oraz kilka nowocześnie zaprojektowanych pokoi. Oprócz bogato urządzonego wnętrza, internetowy celebryta może pochwalić się basenem oraz sauną w środku, ogromną kuchnią i wygodną sypialnią z wanną, a także przepięknym ogrodem z tarasem, na którym znalazło się jacuzzi. Już z zewnątrz dom robi niesamowite wrażenie. Jest to bardzo nowoczesna bryła wykończona w najwyższym standardzie. Numer 2. Robert Lewandowski. 3,5 miliona euro.
Anna i Robert Lewandowscy już pojawili się w naszym poprzednim zestawieniu, ale wówczas mówiliśmy o ich domu w Polsce. Teraz prezentujemy kolejny dom wysportowanej pary. Ponieważ Lewandowscy uwielbiają Hiszpanię, kupili na Majorce okazałą willę w miejscowości Santa Ponsa. Rodzina będzie mogła liczyć nie tylko na piękne widoki, ale także będzie mogła skorzystać z przeróżnych atrakcji. Santa Ponsa to przede wszystkim słoneczny klimat tuż nad brzegiem Morza Śródziemnego. Oszałamiające widoki można podziwiać z tarasów widokowych tuż nad morzem, m.in. Mirador Las Malgrats czy Mirador del Cañón Islas Malgrats. Powierzchnia willi liczy 411 m2, a cały teren to łącznie aż 1200 m2. Lewandowscy ponoć za luksusową nieruchomość zapłacili aż 3,5 miliona euro. To przestronna i urządzona w naturalnych tonacjach posiadłość, w której naprawdę można odpocząć. Jest tu też sporych rozmiarów taras zastawiony wygodnymi meblami. W willi pary można zobaczyć wiele elementów wykonanych z drewna, wikliny oraz masę stylowych dekoracji, m.in. z kamienia. Wszystko jednak sprawia raczej minimalistyczne wrażenie, a jak przyznaje Anna, najważniejsze są dla mnie jasne kolory, biel i bliskość natury. Dodaje również, w naszym domu zawsze można chodzić boso w wakacyjnych sukienkach. Uwielbiam taki styl i chcę, żeby dziewczynki też czuły się swobodnie i miały poczucie, że to jest ich miejsce na ziemi. Numer 1. Klaudia Halejcio. 9 milionów złotych. Klaudia Halejcio, influencerka oraz aktorka telewizyjna i filmowa, razem z partnerem Oskarem i córką przeprowadzili się do okazałej willi pod Warszawą. Cena domu to aż 9 milionów złotych. Rezydencja ma ponad 500 metrów kwadratowych. Celebrytka ma basen, saunę, 4 sypialnie, w tym jedna z łazienką i garderobą, a nawet salę kinową. Nie zabrakło również domowej siłowni, a także funkcjonalnej garderoby i pralni. W przestronnej nieruchomości nie brakuje modnych i nowoczesnych rozwiązań. Wnętrza domu celebrytki pełne są designerskich rozwiązań i modnych akcentów. Projekt aranżacji domu Klaudii Halejcio przygotowała pracownia projektowa, która w niezwykle efektowny sposób połączyła elegancki styl, komfort oraz funkcjonalność. Aktorka lubi spędzać czas z rodziną w salonie. To tutaj najlepiej się relaksuje. W przestronnych wnętrzach luksusowej willi celebrytki przewija się marmurowy dekor, drewno dębowe, spiek kwarcowy i złoto, które kocha styl glamour. Bazę kolorystyczną w pomieszczeniach stanowią modne odcienie bieli, które świetnie podkreślają designerskie dodatki.
Na parterze pięknie prezentuje się robiąca ogromne wrażenie przeszklona przestrzeń z dużą ilością naturalnego światła. Z salonu z ogromnymi oknami roztacza się imponujący widok na zadrzewiony ogród. Na piętro luksusowego domu można wejść po nowoczesnych schodach ze szklaną balustradą, których stopnie są wykończone modnym teraz marmurem. We wnętrzach nie brak również nowoczesnych grafik w minimalistycznych ramach, frontów mebli z uchwytami w kształcie zwierząt i drewnianych okładzin ścian. Aktorka zainwestowała również w system Smart Home, kolektory słoneczne, a także LEDowe oświetlenie ścian i sufitów. Willa, choć pełna klasycznych rozwiązań, jest wyposażona we wszystkie nowoczesne udogodnienia, które sprawiają, że dom staje się oazą relaksu i komfortu. I co? Który z tych domów lub może apartamentów podoba Wam się najbardziej? W którym chcielibyście zamieszkać? Dajcie znać w komentarzach i nie zapomnijcie nas zasubskrybować, aby nie przegapić kolejnych odcinków.